Cicho zaczynają spływać. Najpierw jedna, potem kolejna, aż w końcu twoja twarz pokrywa się niewidzialną rzeką emocji. To nie są tylko krople wody, to zakodowane wiadomości z twojego ducha. I dziś odkryjesz, dlaczego ignorowanie ich może kosztować cię głębokie spotkanie z Bogiem. Znasz ten moment, kiedy zamykasz się w pokoju, klękasz i nagle twoje serce zdaje się ważyć tonę? Jakby każde jego uderzenie odbijało inną historię. Wspomnienie, które próbowałeś pogrzebać, ale Bóg w swojej nieskończonej mądrości wyciąga je na powierzchnię. To właśnie wtedy to się zaczyna. Pierwszy rodzaj łez, o którym muszę ci opowiedzieć. Istnieje rodzaj łez, które palą, które pieką jak ogień, płynąc w dół. To łzy prawdziwej skruchy. Nie proszą o pozwolenie, nie ostrzegają, że przyjdą. Po prostu wybuchają, kiedy twoje serce w końcu zrozumie ciężar twoich wyborów. Czy kiedykolwiek poczułeś ten moment, kiedy nagle, klęcząc w modlitwie, całe twoje przeszłe życie przewija się przed oczami jak film? To łzy, które oczyszczają duszę, które oczyszczają ducha. Każda kropla niesie ze sobą lata rozpuszczającej się winy. A potem nadchodzi ten moment. Moment, w którym twoje obrony runą. Ta maska, wszystko w porządku, rozpada się na tysiąc kawałków. To wtedy w końcu przyznajesz przed tronem łaski, że tak, popełniłeś błąd. Że te wybory, które wydawały się małe, budowały mury między tobą a Bogiem. To łzy inne niż wszystkie inne. Niosą ciężar prawdy. Tej prawdy, którą próbowałeś ukryć nawet przed sobą. Jakby każda kropla była niemyślącym przebacz mi, wznoszącym się do nieba. Prośbą o wybaczenie, której same słowa nie potrafią wyrazić. Wiesz, dlaczego te łzy tak palą? Bo to twoja duma się topi, bo rozpadają się twoje usprawiedliwienia, bo maski znikają. To moment, w którym przestajesz targować się z Bogiem i po prostu się poddajesz. I wtedy to się dzieje. Pośród twojego płaczu czujesz ten niewidzialny uścisk, który zna tylko ten, kto się złamał. To jakby sam Bóg był tam, zbierając każdą łzę w swoje dłonie, przemieniając twoje zawstydzenie w łaskę, a twoją skruchę w nowy początek. To nie są łzy porażki, to łzy poddania się, a w tym tkwi głęboka różnica. Bo kiedy poddajesz się Bogu, nie przegrywasz bitwy. Zdobywasz wolność, którą tylko prawdziwa skrucha może przynieść. A gdy spadnie ostatnia łza, coś się zmienia. To nie tylko twoje oczy są oczyszczone. Twoja dusza staje się lżejsza, bo prawdziwa skrucha nie kończy się poczuciem winy, kończy się łaską, nie kończy się potępieniem, kończy się odnowieniem.
I to dokładnie w tym momencie, kiedy wciąż jesteś tam, klęcząc z wilgotną twarzą po tej pierwszej bitwie, dzieje się coś niezwykłego. Twoje serce, wciąż drżące po łzach skruchy, zaczyna odczuwać coś innego. To jakby twoje oczy, teraz oczyszczone przez wyznanie win, zaczęły widzieć poza winą. Zaczęły dostrzegać, jak bardzo Bóg był obecny, nawet kiedy ty byłeś daleko. Wtedy nadchodzi drugi rodzaj łez. Tych, które nie palą jak pierwsze, ale które przelewają się jak kielich zbyt pełen błogosławieństw, by je pomieścić. Istnieje jednak rodzaj łez, który przychodzi wraz z uśmiechem. Brzmi to sprzecznie, prawda? Jak ktoś może płakać ze szczęścia? To wtedy, gdy twoje serce przepełnia wdzięczność. Kiedy patrzysz wstecz i dostrzegasz każdą otwartą przez Boga bramę, każdą przepaść, od której cię uchronił. To słodkie łzy, które płyną, gdy twoje usta szepczą dziękuję. Łzy, które ujawniają serce, które nauczyło się dostrzegać cuda w szczegółach. To ten moment, kiedy trwasz na modlitwie i nagle zaczynasz widzieć. Widzieć naprawdę chorobę, która cię nie pokonała. Ten rachunek, który został opłacony w ostatniej chwili. To dziecko, które wróciło do domu. Tę pracę, która się pojawiła, mimo że wszyscy mówili, że to niemożliwe. A łzy, ach, te łzy są inne. One nie ciążą, unoszą, nie pieką, odświeżają. To jakby każda kropla była małym lustrem odbijającym wierność Boga w twojej historii. Płaczesz, uśmiechając się, bo w końcu rozumiesz, to co wydawało się przypadkiem, było opatrznością. To, co wyglądało na przypadkowość, było Bożym szeptem. Nigdy cię nie opuściłem. To łzy, które leczą niewdzięczność, które zmywają duchową ślepotę, które przemieniają narzekania w uwielbienie. Bo kiedy zaczynasz płakać z wdzięczności, nie da się dalej narzekać. Nie da się nie dostrzec, że nawet w najciemniejsze noce była światłość prowadząca twoje kroki. I wiesz, co jest w tym najpiękniejszego? Te łzy są zaraźliwe. Kiedy ktoś widzi, jak płaczesz z wdzięczności, coś budzi się w jego wnętrzu. To tak, jakby twoje wilgotne oczy były żywym świadectwem tego, że Bóg wciąż czyni cuda, że nadal przemienia historię, że wciąż jest specjalistą od spraw niemożliwych. Ale podczas gdy ty tam jesteś, delektując się tą słodką mieszanką łez i uśmiechów, coś zaczyna się zmieniać w duchowej atmosferze. To tak, jakby te łzy wdzięczności przygotowywały grunt pod coś jeszcze głębszego. Bo istnieje rodzaj łez, które nie pochodzą z przeszłości jak żal, ani z teraźniejszości jak wdzięczność, ale rodzą się z krzyku wolności, który przez tyle czasu był uwięziony w twojej duszy. Wtedy nadchodzi ten święty moment podczas modlitwy, kiedy niewidzialne więzy zaczynają pękać. To wtedy przychodzą łzy uwolnienia. Na początku ciężkie jak ołów, ale stają się coraz lżejsze z każdym szlochem.
To są najgłębsze łzy. Te, które niosą ze sobą lata emocjonalnych więzień, ukryte lęki, zakopane urazy. Każda kropla to kajdany otwierające się, mur runący. To łzy, które zaczynają się w głębi duszy, tam gdzie ukryłeś te rany, których nikt nie widzi. Odrzucenie z dzieciństwa, ta zdrada, która cię naznaczyła, ten strach, który stał się twoim towarzyszem każdej nocy. To tak jakby każdy szloch był krzykiem dość dla więzienia, którego nawet nie wiedziałeś, że w nim jesteś. I wtedy to się dzieje. W środku twojego płaczu czujesz, jak ten stary ciężar, ten, który nosiłeś tak długo, że stał się dla ciebie normalny, zaczyna topnieć. To tak jakby sam Bóg łamał, jedno po drugim, łańcuchy, które trzymały cię w przeszłości. Płaczesz, bo boli, ale to inny rodzaj bólu. To ból porodowy, a nie śmierci. Ból czegoś nowego, co się rodzi, a nie czegoś gasnącego. To są łzy, które drążą strumienie uzdrowienia w ziemiach, które wcześniej były pustyniami goryczy. I z każdą kroplą, która spada, czujesz, jak korzenie urazy są wyrywane, jak trucizna nienawiści jest wypłukiwana, jak ściany strachu upadają. To płacz, który oczyszcza nie tylko oczy, ale także pamięć, serce, samą tożsamość. To są łzy, które zmieniają ofiary w zwycięzców, które przemieniają więźniów w wojowników. Bo kiedy płaczesz łzami uwolnienia, nie tylko coś zostawiasz za sobą, ogłaszasz wojnę wszystkiemu, co próbowało cię zniewolić. A kiedy ostatni szloch ucichnie, kiedy ostatni łańcuch pęknie, coś nowego zaczyna się rodzić. Pokój, którego nigdy wcześniej nie znałeś. Lekkość, której nawet nie pamiętałeś, że istnieje. I wtedy przychodzi pokój. To uczucie lekkości, które zna tylko ten, kto płakał podczas modlitwy. To tak, jakby twoja dusza przeszła głębokie oczyszczenie. Twoje oczy wciąż są wilgotne, ale twoje serce, ach, twoje serce jest lżejsze niż pióro. Wtedy rozumiesz, te łzy nie były słabością, były siłą, nie były porażką, były zwycięstwem spływającym z twoich oczu. To jak przebudzenie po długiej, burzliwej nocy i ujrzenie najbardziej błękitnego nieba, jakie kiedykolwiek widziałeś. Twoje oczy mogą być spuchnięte, twój głos nadal ochrypły od szlochów, ale teraz jest jasność. Pokój, który przekracza ludzką logikę. Patrzysz w lustro i coś się zmieniło. To nie tylko ślady łez na twojej twarzy, to inny blask w twoich oczach. To tak, jakby twoje łzy obmyły nie tylko twoje emocje, ale twoją duszę.
Linie zmartwień się wygładziły, ciężar na ramionach zniknął, a nawet twój oddech, ach, twój oddech jest teraz głębszy, bardziej wolny. To ulga, która zaczyna się w duchu i przelewa na ciało. Napięcia, o których nawet nie wiedziałeś, że je nosisz, zaczynają się rozpuszczać. Ten ciągły węzeł w żołądku znika. Ta presja w klatce piersiowej odchodzi. To tak, jakby każda przelana łza była szklanką emocjonalnej trucizny wylanej na dobre. I wtedy zdajesz sobie sprawę. Płacz w modlitwie to nie tylko emocjonalne uwolnienie, to duchowa transfuzja. Podczas gdy twoje łzy spływają, niosąc cały ból, wszystkie urazy, cały ciężar, Boży pokój wchodzi, wypełniając każdą pustą przestrzeń swoją obecnością. To święta chwila wymiany. Oddajesz swoje łzy, a Bóg zwraca ci swój pokój. Oddajesz swoją kruchość, a On zwraca ci swoją siłę. Oddajesz swoje zmęczenie, a On zwraca ci swój odpoczynek. A teraz, siedząc tam w ciszy, która następuje po łzach, w końcu rozumiesz. Rozumiesz, dlaczego wielcy ludzie Boży zawsze mówili o mocy płaczu w modlitwie. Dlaczego Dawid pisał o łzach przechowywanych w bukłakach. Dlaczego Jezus zapłakał? Bo być może, być może łzy są najszczerszym językiem, jakim potrafimy mówić do Boga. Kiedy słowa zawodzą, kiedy kolana drżą, kiedy serce przepełnia, czy to bólem, czy radością, to właśnie łzy mówią za nas. A teraz, kiedy znasz każdy rodzaj łez, każdy święty moment, który one reprezentują, muszę zadać Ci pytanie. Pytanie, które może na zawsze zmienić Twój sposób modlitwy. Kiedy ostatni raz pozwoliłeś swoim łzom przemawiać do Boga? Kiedy ostatni raz pozwoliłeś sobie być naprawdę bezbronnym przed Nim? Bo widzisz, w świecie, który uczy nas być silnymi przez cały czas, który wymaga od nas nieustannego uśmiechu, który zmusza do tłumienia płaczu, być może twoje łzy są najszczerszą modlitwą, której jeszcze nie wypowiedziałeś. Ile modlitw jest uwięzionych w tobie? Ile wdzięczności zostało zatrzymanych? Ile uwolnień odłożonych na później? Tylko dlatego, że boisz się płakać, boisz się wydać się słabym, boisz się złamać. Ale dzisiaj, dzisiaj odkryłeś sekret, który święci znali od zawsze. Sekret, który tak głęboko zrozumiał święty Franciszek. Że nasze łzy to nie tylko woda i sól. To listy miłosne pisane ku niebu. To modlitwy, które nie potrzebują słów. To wyznania, których usta nie potrafią wyrazić, ale które serce musi uwolnić. A skoro mowa o świętym Franciszku, czy wiedziałeś, że miał on jeszcze głębsze zrozumienie duchowej mocy łez? Kliknij i obejrzyj ten film, który teraz pojawi się na końcu.
W nim ujawnię coś, co zupełnie zmieni twój sposób patrzenia na dar płaczu. To objawienia, które zostawił święty Franciszek, a o których współczesny Kościół zapomniał ci powiedzieć. Ale zanim pójdziesz, jeśli ten film dotknął twojego serca, jeśli przemówił do czegoś w tobie, pomóż mi zanieść tę wiadomość do jeszcze większej liczby ludzi, którzy tego potrzebują. Kliknij przycisk like, każda łapka w górę to jak kropla wody, która pomaga tej wiadomości dotrzeć do serc spragnionych Boga. I zasubskrybuj kanał. Tutaj co tydzień wspólnie zgłębiamy takie duchowe objawienia. Niech Bóg Cię błogosławi.